Cześć! Teraz pokażę Wam 4 ciekawe przedmioty z Minecraft Education. Zacznijmy od kolorowych pochodni. Pochodnie teoretycznie normalnie mają 3 kolory, jednak w Minecraft Education otrzymujemy kilka dodatkowych. Tlenkiem wolframu otrzymujemy zieloną pochodnię, do pochodni redstone. Wszystkie cztery prezentują się tak. Przejdźmy teraz do hartowanego szkła. A do jego wykonania potrzebujemy tritlenku diglinu oraz tritlenku diboru. I oto ono. Prezentuje się tak, a oto porównanie wytrzymałości obu TNT. Teraz więc pora na zimne ognie, a do jego wykonania potrzebujemy oczywiście znowu chlorków i magnezu. Otrzymujemy tak to niebieski zimny ogień i prezentuje się on tak. Jak widzicie, emituje on nawet cząsteczki. To wszystko, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich filmów. Cześć!